Z Ewangelii według świętego Jana. A wśród słuchających go tłumów odezwały się głosy: Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz, ale mówili drudzy, czy Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszy, a ci rzekli do nich: Czemu go nie pojmaliście? Strażnicy odpowiedzieli: Nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. Odpowiedzieli im faryzeusze: Czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszy uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i zbada, co on czyni? Odpowiedzieli mu: Czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się każdy do swego domu. W dzisiejszej Ewangelii widzimy tłum ludzi, tłum, który jest bardzo żywy. Dużo pytań, dużo rozmów. Zastanawiają się, kim jest Chrystus, kim jest Jezus, który do ich miasta przyszedł. I coraz bardziej wśród tego tłumu wybija się jeden głos. Jest to głos oceny, pogardy, głos nienawiści.
I wśród tych głosów tego tłumu pojawia się jeden, zupełnie inny. Jest to głos Nikodema. Święty Jan mówi, że Nikodem to jeden spośród nich. I to jest bardzo ważne, żeby to zapamiętać, że Nikodem był jednym z nich, z tego tłumu, który przyglądał się Jezusowi, rozmawiał na jego temat. I głos Nikodema jest zupełnie inny, bo Nikodem zadaje bardzo proste pytanie, czy nasze prawo pozwala ocenić człowieka, zanim go nie przesłuchamy, zanim nie zbadamy tego, co on mówi. Niezwykła jest odwaga Nikodema, bo sami doskonale wiemy, że bardzo trudno często jest wypowiedzieć swoje zdanie we własnym środowisku, szczególnie jak to zdanie jest inne. A Nikodem właśnie dzisiaj to robi. Chce wysłuchać człowieka, chce go ocalić w sercu. I myślę, że my bardzo jesteśmy podobni do tego tłumu. Też zadajemy sobie pytanie, rozmawiamy, zastanawiamy się nad tym, kim dla nas jest Jezus. Ale też jesteśmy podobni w tym, że często kierujemy się różnymi naszymi uprzedzeniami, stereotypami, ocenami. My już najlepiej wiemy, kto jaki jest, kto co chce mi powiedzieć, kto co myśli. Bardzo często nie ocalamy w sercu. Bardzo często to nasze serce pozostaje zamknięte na drugiego człowieka. I bardzo potrzebujemy odwagi Nikodema, właśnie po to, aby wyjść ponad nasze uprzedzenia, ponad opinie środowiska, w którym żyjemy na co dzień. Potrzebujemy jego odwagi, aby ocalić drugiego człowieka w sercu, bo Pan Bóg nas ocalił i Jego serce jest zawsze dla nas otwarte. Jutro jest kolejna niedziela, w czasie której zostaniemy w naszych domach z tęsknotą za Eucharystią, komunią, wspólnotą. Dzisiaj jesteśmy w kościele Świętego Dominika w Szczecinie. Miejsce bardzo ważne dla wielu z nas. Miejsce, w którym wielu z nas doświadczyło ważnych momentów i sytuacji w swoim życiu. Jest to miejsce, w którym nasza wspólnota się spotyka na Eucharystii, na wspólnej modlitwie, ale to jest budynek i ten czas, który my teraz przeżywamy, to jest czas, w którym doświadczamy duchowego Kościoła, duchowej wspólnoty. I chociaż jutro będzie w nas tęsknota za Eucharystią, za sakramentami, w nas, braciach, jest tęsknota za wami, którzy tutaj przecież przychodzicie.
To, to jest moment, w którym po raz kolejny doświadczymy tej duchowej bliskości, tego, że to my jesteśmy żywym Kościołem, że to my go tworzymy. Tak jak wspomniałem, w nas też jest ogromna tęsknota, żeby z wami się spotkać, ale głęboko wierzymy w to, że ten moment spotkania jeszcze nie raz tutaj w tym Kościele będzie, że będziemy mogli się wspólnie spotkać na Eucharystii, na modlitwie i po prostu się sobą nawzajem ucieszyć. Do zobaczenia.